Cześć! W tym filmie opowiem Wam o mojej awarii klimatyzacji, jaką miałem, co było powodem, no i jak wygląda efekt końcowy oraz cena przykładowa naprawienia. W moim samochodzie z przodu tutaj mamy skraplacz. Tu już jest nowy, jak widzicie, a tutaj jest stary. O, jeszcze oryginalny G M A. Problem polegał na tym, że ten skraplacz, jak widzicie, jest to podobna konstrukcja jak chłodnica. Ten skraplacz mi się po prostu rozszczelnił. A można było to łatwo zweryfikować, ponieważ serwisy klimatyzacji razem z olejem, czynnikiem chłodniczym stosują także taki kontrast zielony, który można za pomocą specjalnych okularów i lampy ultrafioletowej szybko zlokalizować, gdyby jakieś rozszczelnienie miało miejsce. No i tutaj w miejscu za wentylatorem, bo tutaj mamy wentylator, jak widzicie, on był zamontowany w tym miejscu. I tutaj za wentylatorem przy lampie ultrafioletowej i okularach można było dostrzec takie zielonawe ślady, czyli po prostu rozszczelnienie. Pokażę Wam to teraz z drugiej strony. O tak, chyba będzie to bardzo dobrze widoczne. Tu jest przednia strona, a tutaj jest od tyłu znacznie lepiej wszystko widoczne. Tutaj możecie zauważyć te takie zielonawe, żółtawe ślady tego kontrastu. Dokładnie w którym miejscu, prawdopodobnie tutaj gdzieś, się rozszczelniła konstrukcja tego skraplacza. No i czynnik uciekł, no to nie było czym po prostu chłodzić. Klimatyzacja się nie włączała. Tutaj mamy czujnik, który informował sterownik klimatyzacji, że żeby się po prostu tutaj kompresor nie włączał, żeby się nie zatarł, żeby się nie uszkodził. Tak więc w moim przypadku w dniu wczorajszym oddałem samochód do mojego ulubionego warsztatu. Auto naprawa Radosław Grzeszcz, Bytom Kadłubka osiem, przepraszam. Wszystko co z Astrami to tam bez najmniejszego problemu zrobicie. No, polecam bez dwóch zdań. Koszt u mnie wyszedł cały kompletny sześćset trzydzieści pięć złotych, jak widzicie. Czyli skraplacz, wymiana skraplacza, czujnik, gaz, e, serwis klimatyzacji. Tak wyszło to u mnie. Myślę, że to jest świetna cena, szczególnie że wczoraj samochód oddałem, jeszcze mogłem samochód wypożyczyć sobie, e, że tak powiem. Tak więc dojechałem do domu na spokojnie i przyjechałem dzisiaj do warsztatu i już dzisiaj było wszystko do odbioru, zatem naprawdę super. Tak więc już widzicie, z czym się trzeba liczyć, jeżeli, e, rozszczelni Wam się układ klimatyzacji U mnie już wszystko działa, chłodzi jak ta lala, wszystko jest ok. Tak chciałem Wam o tym opowiedzieć, bo być może też będziecie mieli problem z klimatyzacją, z czymś takim, że uruchamiacie klimatyzację, przycisk Wam tam świeci, no ale kompletnie nic nie chłodzi. No to najprawdopodobniej będzie to usterka rozszczelnienia układu klimatyzacji, czyli po prostu klimatyzacja się nie włączy. No i trzeba do serwisu jechać. Tutaj już samodzielnie nie ma co naprawiać. Dziękuję Wam za uwagę, myślę, że ten film Wam się może przydać. Tu jeszcze Wam pokażę. O, proszę bardzo. Bech, G M A. Jeszcze oryginalny skraplacz. Tutaj na tabliczce mamy informację odnośnie ilości czynnika, jaka znajduje się w układzie. I to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. U mnie oczywiście klimatyzacja już w pełni działa. No i to by było na tyle. Dajcie znać, czy mieliście jakieś problemy z klimatyzacją w Waszych samochodach, jakie były naprawy, ile to kosztowało, tak z ciekawości. To może się przydać innym widzom, którzy być może tako, taki problem będą miały. Czy to będzie oczywiście przy samochodzie Opel Astra G dwa, czy jakikolwiek inny. U mnie to pierwsza awaria, klimatyzacja, samochód mam już ponad dziesięć lat, a do tego czasu wszystko chodziło elegancko. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, cześć!